Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy pool party w BrookhavenRP. To trzeba się przebrać na pool party. Musimy ubrać strój kąpielowy. Moi widzowie zrobili pool party. Jak widzicie, są dymy. I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę, jeżeli chcecie brać udział w takich odcinkach. Ej, zróbmy grilla jeszcze. Mamy to, będą kiełbaski tutaj. Styrta się pali. Pływam na jamniku. Co to ma być? To miało być spokojne pool party. Dobra, gdzie jest gaśnica? Trzeba ratować sytuację. Basen się pali. W ogóle jak się basen pali w wodzie? Świetna sprawa. Gaszę gaśnicą basen. Rozumiecie to? I słyszę jeszcze gdzieś ten ogień. Tu jest. Dobrze, dobrze, pomagają mi gasić. To już nie jest pool party. Proszę nie podpalać. No przestańcie podpalać basen. To miało być kulturalne pool party. Jak w jacuzzi. <laughs> Trzeba to zrobić w inny sposób, bo tak nie może być. Gdzie jest autko? Straż pożarna. Dobra, idę to gasić. Ja tu mam dymy za dymami. Czemu to nie gasi? O, to zgasiło. Biegnę dalej. Dobra, grill się dalej pali, to najważniejsze. Chomik się pali. Znaczy, to nie jest chomik, to jest jamnik. Co tu jest za ogień? Dobra, idę stąd. Wiecie co? Idę stąd. Co tu się dzieje? To miał... Straż pożarna się pali. Tak w ogóle wygląda Brookhaven z widzami, jakby kto pytał. To miało być pool party. Babcia pomocy. Co się stało, wnuczko? Nasze pool party to teraz horror party. <laughs> Ekstremalne na śmierć i życie. To jest igrzyska basenowe. Trzeba zmienić miejscówkę. Tu mamy pool party. Sobie tu krzesło położę. To jest moje pool party. To jest mój basen prywatny. Widzicie, co tam się dzieje? Gdzie jest psycholog? Też potrzebuję. Co to jest? Terapię psychiczne udzielam. Witam. Moja głowa nie wytrzymuje tego chaosu. Jeszcze jamnik, który się pali. Terapeuta. Nie ma się czego bać. Palący się wiecznie jamnik nie istnieje. Tymczasem palący się wiecznie jamnik. Proszę wziąć Hepa Slimin. Zamieszkam tutaj. Musimy się zaopiekować naszą babcią. A to Mela, mój psycholog. Dobrze, Mela, możesz wejść. Zapraszam, wchodź, Mela. Możemy kontynuować terapię. Dziwne rzeczy się dzieją. Dom mi barykadują, babcia zaginęła. Nie wiem, gdzie jest moja babcia. Dinozaury wróciły, wszystko się dzieje. Wejdź, Hania, dinozaurze. Babcia przy szpitalu, co się dzieje babci? Nie, babcia. Dobra, wypuszczę was. Co to jest? Babcia! Babcia wróciła. A to nie jest moja babcia. Moja babcia inaczej wyglądała. Teraz mam dwie babcie. Ej, tu jest pool party. W garażu pool party? Wchodzę. O, tu jest garaż. Pool party.
Nocne pool party. Tak, generalnie to jest najspokojniejszy Brookhaven, gdzie moi widzowie to największe trolle. Co oni mi tu zrobili? Babciu, idź lepić pierogi. Babcia, moczysz nogi w zlewie. Babcia zrobiła obiadek. Mamy właśnie rodzinny obiad. Co to ma być? Co to za lis? Rodzinny obiad to nie wypał. Czekajcie. Usunę ten dom. Nie ma domku. Nikt go nie będzie miał. Tu możemy zamieszkać. To jest dom widzów Maadiix. O, można wejść nawet kulturalnie. Ja może bym zamieszkała na górze. Ej, tu mi się podoba. To będzie mój pokój. Pokój Maadiix. Kurde, co ja robię? <gasps> O nie! Ja tam byłam w środku. Nie ma domku. Mój domek. Hehehehe. Marcelina, jaki złowieszczy śmiech. Dobra, szukamy innego domku. O, tu jest RP. Właśnie, <laughs> znaleziony domek. Idę szukać dom swojego pokoju. Ten mi się nie podoba. Ten wygląda identycznie. Tu jest dwupiętrowy, to bym musiała z kimś dzielić łoże. Ten jest zaś za duży. Może coś niżej znajdę. Tu jest salon. Zamieszkam w łazience. Tędy nie wejdę. Zamieszkam w garażu i sobie cały dom zrobię w garażu. Ej, jestem skitrana. Nikt nie wie, że ja tu jestem tak w ogóle. Mogę sobie tu biegać i każdy ma to gdzieś. Dobra, to ja tutaj zamieszkam. To będzie mój pokój w takim razie. Skromny, elegancki. Ja nie wiem, co oni piszą na czacie. Mnie tu nie ma po prostu. Pokój Maadiix. Mam widok piękny. Cześć. Mieszkam na górze. To nie mój dom, ale zrobiłam sobie pokój tutaj. Patrz, patrz, tu jest mój pokój. Gdzie ty biegniesz? Patrz, Maja, tu jest mój pokój. Tak mieszkam. Skromny, ale własny. Mam nowe życie. Tu jest, ja tu żyję. No, ktoś mi może daje współlokatora i będzie git? Trzeba by było jakoś ozdobić to pomieszczenie. Nie wiem, lampkę postawmy, jedną, drugą. Niech się też na biało świeci. Toaletkę postawmy. Nie wiem, jakieś świeczki. Będzie przytulnie tutaj trochę. Nie wiem, Misia, co ty do mnie piszesz, ale tak. Witaj w moim pokoju.
Lisek mnie odwiedził. Babcia bez ciebie zawału dostanie. Fajerwerki ktoś puszcza. Ej, ktoś puszcza fajerwerki, ale a drzwi zamknięte są. Ktoś mnie zamknął w domu. Musimy stąd wyjść. Musimy stąd jakoś wyjść. Zostałyśmy zamknięte. Dobra, ja planuję stąd wyjść. Wypuść mnie. Ej, ktoś fajerwerki puszczał. To tu były fajerwerki? Co pytam? A witam i o zdrowie pytam. Ej, z czemu mnie zbanowano? <laughs> Ja tylko sobie stałam elegancko. Co to ma być? Na własnym serwerze mnie widzowie banują. O, normalna rodzina, dom 13. Idę, jestem normalna. O, elegancko. I ja tu będę już naczynia myła. Patrzyła, jak mnie stałam tam zbanowana bezczelnie. Ja muszę się dogadać, dlaczego mam bana. Czekaj, muszę wyjść stąd na razie. Wypuść mnie. Ja zamknę drzwi. Ja zamknę. Albo dobra. Muszę się dopytać. Dlaczego mam bana? Dlaczego mam bana? Iga, dlaczego mam bana? Odpowiedz mi. Dlaczego mam bana, Iga? Ona mnie zbanowała z domku, ale ja ją mogę zbanować z serwera. Dobra, jak wejść do zbanowanego domku? Tajemnica rozwiązana. Babcia żyje i ma się dobrze. Dobra, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, bo tu się dzieje jeden wielki chaos i nie wiem, co to ma być. Tak więc ja dziękuję za oglądanie. Bajo! Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Dobra, trzeba opuścić ten teren.